Stulecie Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych to dla leśników również problem nawrócenia ekologicznego. Ochrona i rozwój lasu ma przecież podstawowe znaczenie dla utrzymania i przywracania w przyrodzie niezbędnej życiowej równowagi. Każdy człowiek, nie tylko leśnik, ma obowiązek wystrzegać się inicjatyw i czynów, które mogłyby przynieść szkodę temu środowisku naturalnemu, jakim są lasy.
W imieniu swoim, a także moich współpracowników dziękuję za możliwość modlitwy w tym miejscu i w tym gronie, za sprawowanie Najświętszej Ofiary, za modlitwę w intencji nas wszystkich, leśników pracujących, a także zmarłych naszych poprzedników. Świętujemy stulecie Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Poznaniu, dyrekcji, która została utworzona 31 stycznia 1920 roku.
Stajemy dziś razem z bratami, jak jeden mąż, jak jeden mur, w obronie puszcz i k niej oddani, od morza fal do szczytów gór.
100 lat to wielka uroczystość, to jest wielkie dziedzictwo, to jest praca kilku pokoleń, która przecież była kontynuowana jeszcze wcześniej, ale to tym bardziej wielkie zobowiązanie do tych wszystkich, którzy przed nami. Leśnicy jako ci najlepsi polscy przyrodnicy niosą ten wielki depozyt, który otrzymaliśmy od przeszłych pokoleń i życzę, żeby dalej z takim profesjonalizmem, z taką dumą, z taką troską o to, co Polska ma najlepszego, żeby z tym gigantycznym zaangażowaniem nieść ten dobry depozyt dalej przez kolejne stulecia. Wszystkiego dobrego.
My, borów włodarze, stajem przy sztandarze, dasz bór, tak hasło brzmi, gra hejnał chór, dasz bór, dasz bór.
Wielofunkcyjne działania naszej organizacji ważą potrzeby ochrony zasobów przyrody, produkcji drewna i udostępniania lasów społeczeństwu. Służymy i pracujemy dla lasu i dla ludzi. I na koniec przede wszystkim dziękuję Wam, drogie koleżanki i drodzy koledzy, najlepsi z najlepszych, za każdy dzień oddanej i ciężkiej pracy.
Piękny jubileusz, bardzo potrzebna uroczystość obchodów stulecia powstania Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Poznaniu. I z tej okazji chciałam wszystkim leśnikom poznańskim podziękować Wszystkim tym, którzy pracują dzisiaj, na ich ręce złożyć podziękowania również tym, którzy tworzyli tą jednostkę przez ostatnie 100 lat. Życzę Wam i Waszym rodzinom wszelkiej pomyślności, zdrowia, ale życzę też, żeby Wasza praca zawsze znajdowała zrozumienie wśród społeczeństwa. Leśnik pracuje, bazując na osiągnięciach i dokonaniach swoich poprzedników, ale planując swoje działania, myśli o przyszłych pokoleniach. Życzę Wam, żebyście zawsze o tym pamiętali. Wszystkiego dobrego. Państwa profesjonalizm sprawia, że gospodarka leśna Polski może być wzorem dla innych krajów. Niech tradycyjne pozdrowienie Darz Bór, które narodziło się w Wielkopolsce, spełnia się każdego dnia w Państwa pracy, a wszelka pomyślność w życiu osobistym nieustannie towarzyszy Państwu i Państwa bliskim. Z wyrazami szacunku Andrzej Duda.
Szanowni Państwo, specjalny adres okolicznościowy z okazji dzisiejszej uroczystości skierował prezes Rady Ministrów, pan premier Mateusz Morawiecki. Oto jego treść. W tym szczególnym dniu pragnę przekazać Państwu wyrazy uznania za pielęgnowanie różnorodności biologicznej lasów, za zabezpieczanie ich przed zagrożeniami oraz umożliwianie Polakom bezpiecznego z nich korzystania.
Staramy się świętować jak najbardziej godnie, pokazując zasługi wszystkich tych, którzy w poznańskiej dyrekcji pracowali. Czasami i tracili życie w okresie międzywojennym czy późniejszym.
Jak Państwo wiecie, taka okazja to jest wspaniały moment do tego, żeby uhonorować wielu zasłużonych pracowników. Dlatego przyszedł czas na odznaczenia.
Wyróżnienie, które otrzymaliśmy podczas gali stulecia Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Poznaniu, to ogromna nagroda. Cieszę się bardzo, że cały trud pracy, jaką wkładamy na co dzień w zadania, które wykonujemy, został doceniony i podczas takiej uroczystości zostaliśmy w ten sposób wynagrodzeni. To jest wielka duma zarówno dla mnie, jak i całej firmy, czyli naszego Nadleśnictwa Antonin.
Chciałbym życzyć wszystkim leśnikom, ale zwłaszcza tutaj leśnikom z Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych, by nasze następne pokolenia również doczekały tak pięknego jubileuszu, żeby można pokazać się oczywiście z jak najlepszej strony i zaprezentować być może stare wzory munduru 100 lat później.
Dziękuję za Państwa sumienną i ofiarną pracę, za aktywne współdziałanie z otoczeniem zewnętrznym, za godne reprezentowanie naszej profesji i munduru. Dziękuję też za pielęgnowanie polskich tradycji leśnych, czego wyrazem jest dzisiejsze święto. Szczęść Boże i darz bór, dyrektor generalny Lasów Państwowych Andrzej Konieczny. Szanowni Państwo, ja pozwolę sobie przyłączyć się do tych słów, a wszystkim leśnikom Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Poznaniu na czele z panem dyrektorem chciałbym złożyć wyrazy uznania i szacunku oraz życzyć wszelkiej pomyślności. Darz bór.
Życzę, aby w dzisiejszych czasach, kiedy nowe wyzwania stoją przed dyrekcją poznańską, potrafili dokładnie interpretować i identyfikować potrzeby społeczeństwa, aby mogli zaspokajać te potrzeby, a mogli wyjść do społeczeństwa i aby mogli dobrze interpretować nowe potrzeby ekologiczne, jakie stoją przed lasami, nowe problemy, nowe wyzwania wynikające z ekologii, z nowego pojmowania ekologii. Ja myślę, że leśnicy są dobrze do tego przygotowani, a pod dyrekcją pana dyrektora Tomasza Markiewicza myślę, że spokojnie sobie z tym dadzą radę i tego życzę, szczęścia życzę leśnikom poznańskim.
W Poznaniu powołaliśmy zespół, który ma opracować plan adaptacji do zmian klimatu lasów poznańskich. I już dziś wiemy, że w ciągu następnych 20 lat będziemy musieli wymienić drzewostan na taki, który zdecydowanie łatwiej radzi sobie z tymi zmianami klimatycznymi. Uważam, że naszą rolą jest również budowanie świadomości społecznej i mówienie głośno o tym, czym są lasy, jaka jest ich gospodarka i jakie są wyzwania i co musimy robić, żeby te lasy utrzymać.
Spotkaliśmy się z ogromną życzliwością ludzi, z wieloma życzeniami owocnej pracy, zdrowia, pomyślności i wszystkimi innymi. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy dzisiaj do nas przybyli, złożyli życzenia. Dziękuję panu ministrowi, dziękuję pani minister, panu wojewodzie, ale przede wszystkim dziękuję moim pracownikom, jak wspomniałem w przemówieniu, najlepszym z najlepszych za ich codzienną pracę.